Nieważne, nie pytajcie się, co się odwaliło. Dobrze jest. Może lecimy dalej. Lecimy dalej po prostu.
Patrzę na was, głodny.
To już, to już było. Lecimy w takim razie. trzy, cztery, go.
Szukając wiedźmy, z którą Ciri miała na pieńku, Geralt spotkał starą znajomą, Keirę Metz. Czarodziejka opowiedziała Wiedźminowi o zamaskowanym czarodzieju, w którego kryjówce miała schronić się Ciri. Wiedźmin wyruszył tam w towarzystwie Keiry.
No ładnie, to już było, że po prostu był taki dziwny jakby krasnal, coś ala krasnal, nie pamiętam dokładnie co to było, ale wiem, że tam był coś ala krasnal i on przyszedł do niej, coś tam chciał z nią, no i po prostu poszliśmy tam do środka i teraz będzie walka z tymi tymi, z tymi gówniakami po prostu. Ja mam kurde strasznie mały level, ja bym musiał porobić misje poboczne. Za dużo głównych, za dużo głównych. Porobimy misje poboczne teraz ogólnie po tej misji. Postaramy się ją przejść i po porobimy po prostu misje poboczne. Strasznie, kurczę, za bardzo do przodu mi się wydaje. Muszę porobić misje poboczne. Ja mam strasznie mały level, a to będzie trudne.
Chodźmy, może jeszcze ich dopadniemy.
O! Właśnie o tym mówię. Patrzcie, jaki ja mam ten. Patrzcie, ile ja mam zdrowia. Ja tego nie przejdę.
Dzięki za pomoc. Mieliśmy ciężką przeprawę.
Dobrze, że przyszłam tu z tobą. Nie poradziłbyś sobie, bez... Czeka na nas.
O, tu się zaczyna. Z nim będzie walka, tak? Ja tego nie przejdę. Patrzcie, ile ja mam zdrowia.
Uparty jesteś, Dłan.
Geralt, pomogę ci.
Odsuń się.
Przestań mi mówić, co mam robić.
Ja pierdolę, nie!
Ciekawe, ile wytrzyma.
Kurwa mać, patrzcie, ile mam zdrowia! Ja pierdolę, dobrze, że mam tą tarczę jednak. Ja tylko podejdę od tyłu, jak kurwa zamachowca. Masz kurwa po ryju, chamy celu jebany. Ja nie wiem, jak ja to zrobię, ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, jak ja to zrobię po prostu. Niech ona go bije, ja go będę silnymi atakami bił. Będę mu spierdalał po prostu cały czas. Ja pierdolę, to będzie takie ciężkie, coś mi się wydaje, że ja to będę przechodził przez trzy godziny.
Nie rozśmieszaj mnie.
Kurwa! Dobra, dostał, ale skontrował mi. Bij go, kurwa. Dobrze!
Geralt, patrz, on otwiera przejście!
Spokojnie, skup się.
Ale co to ma być? Nie myślałem, że ja to mam rozwalić i po prostu weźmie się to rozwali i on jakoś... No to fajnie było. Fajnie, fajnie. Um, <laughs> no to ładnie, to się zapowiada. Hm. Kurde, ja nie mogę, ja muszę gdzieś coś ogarnąć na jedzenie. Ja muszę jakieś jedzenie, kurde, kupić. Muszę misje poboczne zrobić. Ja pierdzielę, ale zrąbałem teraz, tak mi się coś wydaje, bo ja ani żarcia nie mam, żeby sobie zregenerować życie, ani nic. Ja tyle życia namarn-, ja tyle z jedzenia zmarnowałem tam, tam jeszcze ten, wcześniej. To jest niemożliwe.
Dzięki za pomoc. Mieliśmy ciężką przeprawę.
Lecimy.
Dobrze, że przyszłam tu z tobą. Nie poradziłbyś sobie beze mnie, prawda?
Zero grom. Stwórzmy, czy jest coś takiego tutaj? Tu mam... A, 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 to jest naprawcze.
No przyznaj.
Czekajcie chwilę.
W życiu.
Kurde. Co to jest? Padaj, coś, coś wziąłem. Purchawka. Szytańce.
Czeka na nas. No?
No to teraz się będzie zapowiadało. Od nowa. Jak ja przejdę to na tyle zdrowia. Witam pierwszą osobę, pewnie, pewnie już wiem kto, ja już wiem kto to jest. Już wiem kto to jest.
Uparty jesteś, Dłan.
Geralt, pomogę ci.
Odsuń się.
Przestań mi mówić, co mam robić!
No to ty nie powiesz, kurde, żem się zapatrzył na twoje komentarze.
Ciekawe, ile...
Shit. A tak typu ogon, z gonem się bijesz, jakbym nigdy nie przechodził Wiedźmina. Wiem o tym. Zapatrzyłem się na twoje komentarze, chłopie, serio ci mówię, że wziąłem telefon i się zapatrzyłem na twoje komentarze. O, piernicze. Wiem z tym gonem, wiem, wiem. Z gonem się wiem, ja już to przeszłem. Kiedy ja przechodziłem? Gdzieś dwa lata temu? Gdzieś, no, gdzieś dwa lata temu przeszłem całego Wiedźmina. I go w ogóle nie pamiętam, nic, nic, nic. Wiem, miałem go na tym, miałem go przechodzić już dawno temu. No i po prostu stwierdziłem, że może jednak nie. Nie chciałem się po prostu. No bo ja jestem taktyczny ogólnie, chłopie, co ty do mnie chcesz? Ja taktyczny, chłopie. Ty sobie zobacz, jak mnie wczyta teraz, nie? Ty popatrz na lewy, lewy górny róg, ile ja mam życia. Zobacz sobie, ile ja mam życia i ja nie wiem, jak ja to zrobię. Ja nie wiem, jak ja to zrobię. Ja ani ciosa nie mogę dostać, ani ciosa. Co także, no, no. Ja wiem, że jestem taktyczny. Ja zawsze byłem taktyczny. Ja zawsze byłem taktyczny. Mnie się nigdy nie dało oszukać innymi taktykami. Patrzaj teraz, lewy górny róg, lewy górny róg.
Dzięki za pomoc.
Patrz, ile ja mam zdrowia.
Mieliśmy ciężką przeprawę.
Dobrze, że przyszłam tu z tobą.
Purchawka.
No?
Czekajcie chwilę, bo muszę wziąć sobie i uniki. Weź dawaj na niego moce.
W życiu.
No wiem, właśnie wiem, wiem, wiem.
Czeka na nas.
Ale wiesz co, ja mam lepszą taktykę. Ona, zaraz zobaczysz, co ona będzie robiła. Tylko muszę to sobie... Mm, niech, dobra, skipniemy to sobie. Sorki, bo to, ale to już było.
Uparty jesteś, Dłan.
Geralt, przestań.
Skipniemy to sobie szybciutko. Opa i unik. Opa i patrz, uniki robimy, nie?
Ciekawe, ile wytrzymasz.
Ona go bije, jak mu podchodzę od tylca, bo on jej nie może uderzyć, nie? On jej nie może uderzyć. Dawaj go. Dobra. I ja go biję od tylca, nie? Czekaj, na razie nie będę widział, bo się skupiam, wiesz? Aha, się zablokował. Uciekaj! Kurwa mać!
Ale ona mnie nie leczy. Ale właśnie ja nie mam... Ale właśnie o to chodzi, że ja nie mam nic. Wszystko z... nie mam, chłopie, patrz, ja nie mam nic w ekwipunku do jedzenia. Nic, kom... nic, kompletnie. I ja nie wiem, czy da się to jakoś wziąć, cofnąć po prostu. Żeby przed tą misją było, bo ja chcę zrobić zadanie poboczne i kupić sobie dużo żarcia. O to chodzi po prostu, że ja nie mam w ogóle tego. Ja bym go zabił, bo on nie jest trudny. On nie jest trudny, tylko po prostu ja muszę jakoś wziąć to ogarnąć. Ja przed chwilą zbiłem mu już jedną kreskę całą, nie? Jak ty, zanim, zanim ty jeszcze wybiłeś. Właśnie ona mnie nie leczy. Ona, nie wiem. Zaraz zobaczę, czy da się zrobić zupełnie coś innego. Zaraz zobaczymy, ostatni raz próbujemy. I zobaczymy, czy da się to jakoś skipnąć albo coś takiego po prostu. Albo nie tyle co skipnąć, to po prostu, żeby po prostu być przed misją, nie? Żeby zrobić sobie coś do żarcia, albo ten takie tam, nie? <laughs> Weź, dawaj na niego moce i uniki. Albo zjedz coś, leczy, leczy się ona będzie. No wiem o tym, ale ona nie leczy, pa.
Dzięki za pomoc.
No, no, no.
Mieliśmy ciężką przeprawę.
Pa. Idzie, na, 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 na.
Dobrze, że przyszłam tu z tobą. Nie poradziłbyś sobie beze mnie, prawda?
Kurwa, jedyne co umie powiedzieć.
No przyznaj.
W życiu.
Ta wcześniejszy kom, X D D D, no i git. Chłopie, to jest wiesz.
Czeka na nas. No, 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 no.
No, nie, nie. Patrz, pokażę ci zanim tym, to patrz, pokażę ci moją tą, chłopie. Tak wygląda mój ekwipunek. Nic do żarcia. Jadalne? Nic. Rzemiosło. Czekaj, bo coś może mogę zrobić. Potwora, sproszkowany jęzor, alchemia. Okej, a nie mogę nic zrobić do żarcia, nie? Zadania, czekaj, zobaczmy sobie coś innego. trzydzieści dwa. Miłe złogę początek. Podejść do Dzikingonu. Krwawy baron. I do kasze... Właśnie to zrobimy chyba, wiesz? Zaraz zobaczymy, czy da się jakoś wziąć, cofnąć po prostu za tym. Jak umrzemy teraz. Oczywiście nie będę się starał, żeby specjalnie umrzeć. Ale jak umrzemy teraz, nie?
Od...
To ja sobie wezmę i... Coś... Ale twardy tu, kurwa mać. Kurwa nie dostał. A nie dostał. Dobra, dostał.
Kurwa, uciekaj, frajerska chmuro.
Geralt, patrz, on otwiera przejście!
Spokojnie, skup się.
Kurwa, jakieś potwory wziął se. Przyzwał frajer jebany. Dobra, dostał. Dostał, dobra. Bij go, bij go, bij go, bij go, bij go, dobrze. Dawaj go, dawaj, bij, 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 bij. Bo on jest na mnie sfokusowany, dawaj, bij go. Bijesz mu coś w ogóle? Ty mu nic nie bijesz, kobito. Dobra, ładnie. Kurwa, zes. Kurwa, dostałem, ja jebę. Najgorzej na świecie. Czytaj stan gry, wyjdź do menu głównego. Tam wczytaj stan gry po prostu. To było tutaj. To było to. To było to, punkt kontrolny to było to. To było to tutaj zapis użytkownika. Wiesz co, nie. Nilfgaard łącznik. Bestia z Białego Sadu. Wiesz co, ja sobie zrobię to tutaj dwunasta pięćdziesiąt cztery, czternaście, dwudziesty ósmy dziewiąty. Ja sobie to wczytam po prostu. Bo ja mam za mały level. Ja to po prostu przejdziemy to jeszcze raz. Ej, ty Popek jeszcze jesteś? Ej, napisz mi, czy jeszcze jesteś.
Kontaktem Wiedźmina w Velen był nilfgaardzki agent o imieniu Hendrik, który przebywał incognito gdzieś w owej spustoszonej wojną krainie.
Ciebie już nie ma, nie? Czekaj chwilę.
Jego głównym zadaniem było zbieranie informacji o Ciri.
To dobrze, że jesteś. Dobrze, że jesteś. Dobrze, że jesteś. To zrobimy po prostu tak, w ten sposób i zobaczymy, jak to będzie. Ojoj, dałeś mi łapkę w górę, dziękuję. Ty normalnie jakbym miał harmonikę, nie, to bym ci zagrał. Ty, ja mam gitarę, chłopie, w tym, w szopie, nie? Ja ci gitarę przyniosę i ci będę grał, chłopie, jak będziesz mi dawał lajki. Będę ci brzdąkał. <laughs> Ty, a ty lepiej weź się szykuj, chłopie. Bo ty ze mną jutro wiesz, co robisz. Ty wiesz, co ze mną, wie, wiesz, gdzie jutro jedziemy. No i dobra, no to spoko. Dzięki wielkie za polecenie, za wszystko. Zaklinacz, dobra. Weź mi to już krew i wino, już wypierdalaj. Znaczy, przepraszam. Yy... Co my tu mamy? Jakieś gówno brabujące. Dobra, yy, co my mamy? Tam mamy jechać, tak? Dobra. To lecimy. O ty kurde. Frajerska chmuro. Prr, płotka, jedziesz. Jadymy, jadymy, jadymy. Wczytałem to sobie po prostu, bo ja bym tam nie dał rady. Ja miałem za... Muszę sobie wziąć, może levelu małego nie mam, ale po prostu muszę sobie wziąć dużo jedzenia kupić.
Odsuń się, nie widzisz, że kapłan się modli.
A ile ja mam koron w tym momencie? Są gdzieś tutaj korony w tym momencie pokazane? Ekwipunek, koron, dwieście dwadzieścia dwa. To nie jest dużo koron. Zrobimy sobie tak. Czekajcie, zobaczymy sobie zadania. O, przepraszam bardzo. Jest coś tutaj? Eee, śladami Ciri. Dowiedz się, Ciri przebywa na Skellige. Się do karczmy na rozstajach. Okej, to będzie chyba... Dobra, to trochę wzięliśmy jednak do tyłu, posz... wróciliśmy. Dobra, pomożemy temu gościowi. Ło, co ona odwaliła? Zostaw to płotka. O ty kurwa, z pięści ją chcesz bić, ty depaku jeden. Czemu on nie wziął noża? Gdzie on ma nóż? Coś się dzieje? Nóż kurwa wyciągnij, tepaku. No. Ja pierdolę. Ja czasami tego nie rozumiem właśnie, że on bierze i ten nóż, chłopie, chowa.
Rozwiąż mnie!
Yy, jutro można nagrywać. Jutro można nagrywać, no. W sensie ty będziesz nagrywał.
Rozwiąż mnie, zanim przyjdą następne!
Zależy, co chcesz nagrywać.
Jak przyjdą, to się nimi zajmę. A teraz porozmawiajmy sobie. Lubię wiedzieć, kogo rozwiązuję.
Jan Verdun. Służyłem w dziesiątej Mariborskiej.
Daleko jesteś od swojej armii.
Chuju, rozwiąż mnie.
Moja armia nie istnieje.
<laughs>
Czarni rozbijają w pył. Ale zanim do tego doszło, dałem dyla w las. Dołączyłem do grupy uchodźców przepełnionych kurwa patriotyzmem. Jak się dowiedzieli, że porzuciłem Temerię w potrzebie, związali mnie jak baleron i zostawili na pastwę utopcom.
Pomogę ci.
Uff, dziękuję. Już myślałem, że mnie tu zostawisz na pewną śmierć.
No dobra, to M C nagrywać. No dobra, można coś nagrać. Dobra, spoko.
Chciałbym się jakoś odwdzięczyć, ale nie mam nawet złamanej korony.
Zadzwonię jutro i zobaczymy.
Trudno. Niech będzie moja strata.
Dzięki, Wiedźminie. Niech ci się wiedzie.
Wezmę, włączę i po prostu sobie wyciszę, żeby szło, bo mi się wyłącza cały czas telefon, a tak to nie będzie mi się wyłączał. Nie? Dobra. Pierdzielimy sobie chlebik jeden. Chodź tu płotka. Kurwa, nie bij go, debilu, schowaj ten miecz. Kurwa, ten paku. Siadaj na konia. Dosiądź konia, skurwysynie. Chyba że dzisiaj jeszcze live'a mam włączyć. E, wiesz co ci powiem?
Dalej, Płotka, dalej!
Ja długo nie będę grał. Tutaj to na pewno ci mogę, więc jak ja skończę, ty sobie włącz na spokojnie, ja będę u ciebie cały, całego live'a, bo mi się nie chce, kurwa, spać w sumie. Albo nawet nie wiem, co będę robił dokładnie. A na pewno nie będę spał. Coś mi się wydaje, że tak pójdę, pójdę spać koło trzeciej, coś mi się wydaje. To włączysz live'a i sobie pogadamy na live'ie.
Ojcze, obcy, tam! Widziałam go!
Oj, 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 to będzie ta karczma. No dobra, no to dobra, to w sumie wróciliśmy się trochę strasznie, bym powiedział.
Słyszą, że tu idzie i tak ją zabiorą, a nas pozabijają.
Trochę strasznie, żeśmy się wró- włączy, ten, wrócili, ale to nic się nie dzieje.
Jak mucha wypłynie?
Szukam człowieka, którego zowią Hendrik.
A po co ci on?
Mam do niego sprawę.
Sprawę?
Daj butelkę przepalanki.
Chuju, give me wódka.
Zabieraj się stąd, otworzę ci tylne drzwi.
Jeszcze nie wypiłem.
Karczmarzu, wódki! A ten to kto?
Jakiś dzielny wojak, dwa miecze ma.
E, siwy! Po co ci dwa miecze?
Ciekawe, czy w spodniach też trzyma dwa kutasy.
Ty kurwa głuchy jesteś? Powiesz mi coś za jeden, czy mam ci rozwiązać jęzor nożem?
Jestem człowiekiem, który nie lubi, gdy mu przeszkadzają pić wódkę.
Ha, słyszeliście? Jaśnie wielmożny pan do nas przyjechał.
Na kurwie trzeba.
Może buty wyglansować?
Nie nadajesz się do czyszczenia moich butów, śmieciu.
A mu pojechał. To są średniowieczne disy.
Bolo, słyszałeś to, co ja?
Precz stąd, bo zabiję.
Noż kurwa dosyć tego! Teraz! Od tyłu zachodź!
Od tyłu zachodź, ty kurwa walona. Ci dam od tyłu zachodź.
Ty wiesz, co będzie, jak się baron dowie o tej jatce? Wyrżnie całą okolicę, zanim ktoś zdąży powiedzieć, że to robota wędrownego mutanta. Baron się nie cacka.
Ty, ja ci coś pokażę.
Gdzie
Poczekaj, ja ci coś, chłopie, pokażę. Czekaj, tylko wezmę sobie, podłączę pada, bo mi się rozładowywuje. Na razie tego nie widzisz, nie? Bo ja muszę wejść na YouTube'a. Ci, chłopie, coś pokażę. Nie wiem, czy to będzie widać.